Hej, hej, hej! Witajcie na kanale SieciownikTV, z tej strony Patrycja i...
Adrian?
Dzisiaj kontynuujemy naszą serię Papers, Please od momentu, w którym tak naprawdę jeszcze nie wzięliśmy tych pieniędzy od ICK, czyli to będzie dzień tutaj 11. Będziemy musieli troszkę nadrobić, ale mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu. Także ruszamy. To jest odcinek z kradzieży w MPL, czyli Ministerstwie Przepływu Ludności.
Super.
Dobra.
Raczej, no nie do końca super, ale... <laughs>
Kontynuujemy.
Bądź narratorem.
Kradzież w MPL! Skromny łup złodziei. Antegria szpieguje swoich. Informator ucieka z kraju.
Więc tak, cofnęliśmy się trochę, żeby wam pokazać teraz dalszy przebieg przygody, trochę idącej w inną stronę.
Dokładnie. Inny nieco scenariusz będziemy mieli, bo ostatni odcinek zakończyliśmy jednak tutaj naszym zatrzymaniem do dalszych przesłuchań.
Tak, bo to wina pieniędzy była chyba.
Dokładnie. Inspektorze, włamanie do biur MPL mogło doprowadzić do wycieku wzorów oficjalnych pieczęci. Nie skradziono niczego ważnego, jednak nasz wywiad sugeruje, że fałszerze mogli już zacząć podrabiać państwowe dokumenty. Fałszerstwa! Upewnijcie się dwa razy, że przedstawione dokumenty opatrzono poprawną pieczęcią. Połączcie niewłaściwą pieczęć lub jej brak z odpowiednim wpisem w rozdziale Księgi Zasad dotyczących dokumentów. Niech żyje Arstoczka! <clears throat> I tak mam chrypkę. Dobra, to ruszamy. Następny proszę.
Okej.
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Odwiedzam moich krewnych. Długość pobytu? 2 miesiące. Dobra, to się zgadza. Teraz kodzik. Zgoda na wjazd. <clears throat> I od razu. Zgoda na wjazd. Nie masz pieczęci, kobieto. Nie widzę tu wymaganej pieczęci. Nie rozumiem was. Areszt!
Ty to normalnie się wczułaś od początku już. Takie.
Bo za bardzo chrypię i nie chcę, żeby mi za szybko weszła chrypa.
No to napij się, masz tam.
No wiem.
O, dziadziuś!
Dokumenty proszę.
Georgie powrócił!
Witaj, przyjacielu. Dobrze, dziś jest mój dzień. Spójrz na świetne papier. Nie było łatwo. Ani tanio, haha. Och ty, Georgie łobuzie.
Widzicie, warto było dla Georgiego się cofnąć.
Dokładnie. Georgie, nie masz podróbek? Nie, Georgie jest legitny. Dobra, czas się zgadza. Uznajmy, że tranzyt. Gdzie moja karteczka?
Jaka karteczka? O, znowu karteczka.
Obristan Skal, mężczyzna. Dobra.
To Georgie, on jest dobry.
Dzięki ci, Adrianie, dobry człowieku. Nie z Arstoczki. Świetnie, to najlepsza, Arstoczka najlepsza. Masz, weź to. Mamy żetonika.
Żetonik.
Następny proszę.
Mhm.
Co my tu mamy?
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Tranzyt przez terytorium Arstotzki. Długość pobytu? Pozostanę w Arstotzce przez miesiąc. Dobrze, to się zgadza. Kodzik się zgadza. Godność się zgadza. Kobieta, data. Twarz też się w sumie zgadza. Zjednoczona Federacja, Shinglet. No dobra. A czekajcie. Dobra, pieczęć też się zgadza. Teraz mi się pieczęcie w sumie przydadzą na wierzchu. No, sprawujcie się dobrze.
Jak słyszycie takie chrum, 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 to nasze myszy pożerają swój domek, więc sorry.
Co? Odpowiedź na pytanie o cel wizyty. O, świetnie, zorientowałam się.
Co się stało?
Witajcie. Zatrzymani? 7. Dodatek przyszedł, płacą mi w porządku. To za mało. Wiem. Moja żona jest chora, sąsiad zaraża wszystkim grypą. Tyle zostało po moim, jak kupiłem leki. Dam wam resztę następnym razem. Może zatrzymasz więcej ludzi, żeby było łatwiej.
Taki układ.
No taki układ, no. Tak jak już mówiłam wcześniej, fajnie, że nam w ogóle coś daje. A baba okazało się, że mi podała zły cel wizyty i nie zauważyłam, bo się zagadałam. Migruję do Arstotzki. Czyli na zawsze. Panie, panu się kodzik nie zgadza. Te numery się nie zgadzają. Sprawdźcie raz jeszcze. A ja cię zaaresztuję.
O, no i facet będzie miał kolejną osobę.
Co robicie? Won.
Właśnie, a tak w ogóle.
Następny proszę.
Dziękujemy za łapki w górę, za waszą obecność na kanale i zapraszamy do dalszej aktywności. Kogo my tu mamy?
Dziada, który nie ma wszystkich dokumentów. Podstawowe zasady. Cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd. Nie macie zgody na wjazd. A potrzebuję jej? Oczywiście, że jej potrzebujesz. Inaczej nara. Masz. Zakon wie. O się, dobra. I tak mam to w nosie. Nie, ja nie współpracuję z zakonem. Gdybym pracowała dla zakonu, to by mnie to obeszło. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Jadę tranzytem. Długość pobytu? Zostanę kilka dni. Mhm, to się zgadza. Kodzik się zgadza. Morda niby taka sama.
A ty niekulturalna jesteś tutaj.
Brzydka. No brzydka, no co mam poradzić.
A to facet, facet.
Tak, Vegasa się nie zgadza.
No to szkoda.
Nie możecie przejść na podstawie nieważnego dokumentu. Co? To jakaś pomyłka. Dopiero co mi go wydano. No cóż, no. Takie życie, taki balans. Trzeba było zapłacić.
Nie w życiu.
To by ci wydali może z właściwą datą.
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Jestem w trasie, tylko wtedy przejeżdżam. Długość pobytu? Zostanę tu 2 dni. Dobrze.
Hanna Walton.
Ważna do.
Niezgodność?
Niezgodność. Nie możecie przejść na podstawie nieważnego dokumentu. Wcześniej było mi nie po drodze. Mi też nie po drodze, żeby wstawić ci zieloną pieczęć.
Wow, panie.
Następny proszę.
Takie tu rzeczy się dzieją, że... Wow, zakon.
Znowu zakon. Dokumenty proszę. Czytajcie szybko, oddajcie posłańcowi. Pierwszy agent nie został wpuszczony, następny pojawi się za 2 dni. Nie popełnicie znów identycznego błędu. Mam was w nosie. Nara.
I słuchaj, jak to jest? My teraz nie działamy zakonem.
Nie, nie działamy z zakonem, bo chcę pokazać wszystkim, jak przejść tą grę, żeby włączyć ten luźny tryb wyzwań późniejszy.
Okej.
O czym mówiłam na samym początku. Dobra. Pani Pengowa Sofia. Kodziku nie sprawdzę. Chyba się pani przytyło trochę. Zostaliście wyznaczeni do przeszukania.
Tak dużo? Nie wiem. Kaptur wszystko z...
Ostoczka, Fedor.
Jakby coś ukrywało.
Data też się zgadza. Dobra. Przynajmniej widzę, że kobieta.
O, co to jest? Jakiś granat.
To i są granaty. Popełniliście błąd, przychodząc tutaj. Co? Areszt!
Ty nie, ale nie krzycz tak, bo to wiesz, potem uszy odpadają.
Przepraszam.
<laughs> Spoko.
Następny proszę.
Aresztuj ich.
Cel waszej podróży? Przyjeżdżam tranzytem. Długość pobytu? Pozostanę w Arstotzce 14 dni. Twarz się panu nie zgadza.
No twarz tak ostro się nie zgadza. Naprawdę.
Wasze zdjęcie. W rzeczywistości wyglądacie inaczej. To przez operację. Pytanie, po coś ty robił tą operację? Dobra, zobaczmy.
Teraz się nawołują.
Ty no, rzeczywiście.
<laughs> Co to on?
A żeś się walnął. Aha. No niby on.
No to jak on, no to musimy wpuścić. Poczekaj, a mężczyzna Glorian sprawdziłaś?
Aha. Tak, Glorian się zgadza. To się zgadza kodzik. Wiesz co, jeszcze sobie szybko... A, bo jeszcze tutaj w tym momencie nie wykupiłam. A, to już ostatni petent. Chciałam powiedzieć pacjent. No dobra, to ja sobie mogę posiedzieć.
Możesz na spokojnie to zrobić.
Tak. Zgoda na wjazd. Pieczęć się zgadza.
Mów trochę.
Michael Bonde.
Dobra.
Mamy to. Uznano. Tak?
Uznano pana, jest pan godny. Sprawujcie się dobrze.
A tą kasę kiedy dostaliśmy? Poprzedni.
Wróćcie jutro o 6 rano.
Co?
Jaką kasę?
Tą kasę tego tysiaka to dostaniemy później, czy?
Nie, dzisiaj. Dziwny człowiek przyniósł pieniądze. Oznacz pole, żeby je spalić. Odznacz, przepraszam. Cyk. Oszczędzamy. No. Takie wrotki.
No tak, ale to i tak zastanawiające, że skąd wiedzieli, że mamy kasę, jak dostaliśmy w kopercie.
Bo sąsiedzi powiedzieli, że się wzbogaciliśmy.
Super, dobra, dajesz.
Takie mędy.
Historia Arstotzki.
W obrazach i przede wszystkim słowach.
Dobra, dalej.
O Jezu, się nie można pospełniać z tobą grając, naprawdę.
No to... No jak nie, zawsze można. To był wieczór artystyczny Patrycji. <laughs> No się śmieje. O, co to za dzień?
Odczep się. Witajcie, inspektorze. Znowu przyszedł ten. Jak zdrowie? Dopisuję? Mam do was kilka pytań. M. Wonel. No mów. Sądzimy, że podejrzana grupa próbuje wszcząć zamieszki. Uważamy, że niektórzy jej członkowie przewijają się przez ten punkt kontrolny. Dlatego rozmawiamy. Widzieliście może coś takiego?
Co takiego?
To symbol tej grupy.
Wow.
Jeśli czegoś się dowiecie, to dodacie nam znać, prawda? Tak? Tak.
<laughs>
Mhm, oczywiście. Bardzo dobrze.
Good luck.
Żeby nas aresztowali. Proszę mi oddać moją oznakę i dokument. A se bierz. Wsadź gdzie chcesz. Ta grupa jest bardzo niebezpieczna. Jeśli zauważycie coś niepokojącego, zgłoście to natychmiast. <clears throat> Nie interesuje mnie to. Dobra. Cyk! Następny proszę.
Ja idę pogadać z naszymi zwierzakami.
Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Zażądano tu mojej obecności. Arstoczka, pieczeń Obristanu. Pełnomocnictwo dyplomatyczne. No dobra, to się zgadza.
No, nasze koszatniczki naprawdę robią <laughs> przemeblowanie w domku swoim.
Leonid Ermakow. Obristan Lorndas, to się zgadza. Wegasa, to się zgadza. Kodzik też się zgadza. Jesteś mężczyzną, to też się zgadza. To już chyba mówiłam. Okej.
Wszystko dobrze, tak?
Tak.
Uznano? No i fajnie.
Zgadza się.
Elegancko.
Sprawujcie się dobrze.
Następny! O, jakiś taki smutny facet.
Dokumenty. Cel waszej podróży? Jestem wysłannikiem dyplomatycznym. A was co, sieją?
Czekaj. On jest Antegrii, a Antegria. Dobra, to się zgadza. Mhm. Dobra, teraz reszta. Kodzik. Godność.
On to wygląda jak miałby okulary, co? Na tym zdjęciu.
Twarz, bo jest dziwna.
Ale kobietą nie jesteś, panie.
Wykryto niezgodność. To jest napisane, że jesteście kobietą. Tak stoi w papierach. No dobrze, stańcie przodem do skanera.
To znaczy tak stoi w papierach.
No to tak stoi w papierach.
Czyli, że on wie, że tak jest, tak? Ale to mu nie przeszkadza.
Czy pani ma stanik? Tak, pani ma stanik. No dobrze.
A to stanik oznacza, że jesteś kobietą?
No, zakrywa to, co jest pod stanikiem, tak? Następny proszę! Wybraliśmy wersję z cenzurą, bez cenzury byłyby piersi. Dokumenty proszę. To się zgadza, to się zgadza. On w ogóle jest legitny, bo on da nam potem te.
A to poznajesz po imieniu, tak? Czy po czym?
Nie, po twarzy. Przychodzi tutaj wielu ludzi, prawda? Poszukuję inżynierów, wyświadczcie mi przysługę, dajcie mi moją wizytówkę wszystkim napotkanym inżynierom, wrócę za kilka dni. Płacę 5 kredytów za każdego inżyniera, który się ze mną skontaktuje.
Czyli to już było.
I nie wróci więcej.
Ale wróciło. Co ty tu kręcisz?
A no wróci. Jeszcze raz wróci, dokładnie. Cel waszej podróży? Tranzyt. Pozostanę 14 dni.
Zgadza się.
Dobra.
Kodzik.
Kodzik. Dane zgodne. Liliong, Liongli. Republia Truglorian. Truglorian. Wygasa się zgadza. Pyszczek mi tak średnio się zgadza, no ale dobra. Pieczęci. Bym chciała pieczęci, pieczęci, pieczęci. O, tam były pieczęcie.
Tam były? Chyba okej, tak?
I okej, no.
Możemy wpuścić. Udało się.
Ruszaj w świat. Sprawujcie się dobrze.
Arstocki.
Następny proszę.
Kogo to tam mamy?
Kopitkę. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Tranzyt. Długość pobytu? Kilka miesięcy.
No to tak nie bardzo.
Co tam wisi na ścianie? Wyrazy uznania za dostateczność? Robi wrażenie. Naprawdę to jest warte tabliczki? Tak, wybitnie.
No masz to 14.
Pierwsze 14 dni. A... Nie zgadza się długość waszego pobytu. Mój błąd. Pozostanę tu przez kilka tygodni. Włosy ci się zmieniły, ale to pewnie nie ma znaczenia. Anna. To się zgadza.
A kodzik?
Kodzik. Chyba się zgadza.
A pieczęć?
Zgadza się. Kobieta. Boston Republia.
Weź, obraziła naszą tabliczkę. Musi coś na nią być.
A, mam ją w nosie, niech się obraża. Też jej nie lubię, tej tabliczki.
<laughs>
Skombinujcie lepszą tabliczkę. Ta wygląda jak ostatnie barachło.
Łoto.
Mogę ci zawsze wsadzić ją w tyłek.
Ale ty niekulturalna znowu. Praca, finanse, to nie on.
Praca! Mam tu pracę. Długość pobytu pozostanę na rok. Dobra, to się zgadza. Kodzik się zgadza. Godność się zgadza. Mężczyzna, Republia Boston, to jest ok. Teraz pieczęć. Jeszcze sobie tę pieczęć sprawdzę. MP jest ok. <clears throat> Tak.
Czyli pasik.
Mi to pasi.
Można go przyjąć do nas, tak? Dobra.
Tak.
No i fajnie, fajnie.
Twarz się zgadzała chyba.
Tak.
Sprawujcie się dobrze.
Chyba jo. Następny!
No, zgadzało się wszystko. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży? Przyjeżdżam do pracy.
Inżynier, możesz jej dać kartkę.
Długość pobytu? Pozostanę tu na zawsze. A czekaj, import Sunkeido to się zgadza, wygasa, to jest to. Aha. Dobra. Sara. Aha. Kodzik. Też się zgadza, okej. Pieczęć też się zgadza, branża inżynieria. Co to jest? Prowadzą rekrutację?
Łopanie.
Zadzwoń, to się dowiesz.
Takie rzeczy.
Wszystko w twoich rękach. Sprawujcie się dobrze. Następny proszę. O Jezu, już tam. Srał pierdział. Wezwano mnie na spotkanie dyplomatyczne.
Co jest? A nie ma czegoś takiego?
To nie, pieczątka się nie zgadza. A nie, dobra, tu patrzyłam federację. Dobra, się zgadza. Dobra, to inaczej. Bo nie wiem, dlaczego myślałam, że ona jest z federacji. Już mi się rzuciło w oczy, no bo tu było federacja.
Nie wiem, nie pomogę ci.
Kobieta, Antegria, Antegria Glorian, to się zgadza, wygasa się zgadza, dobra.
No i prawidłowo, super.
No. Wezwano cię, to idź. Idź, krocz drogą światła.
<laughs> Co? Skąd ty takie rzeczy bierzesz?
Nie wiem.
Cel waszej podróży.
Cel waszej podróży. Jestem tu przejazdem. Długość pobytu pozostanę 14 dni. Dobra.
Nie, to już nie ma znaczenia.
A co się stało? O, ty.
No żeż kurna musiałeś za kolechię, jak ja bym już to miała tą aresztowaną tą pindę.
Ty, ale no nie mówimy brzydkich słów, bo tu...
Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Wygląda na to, że wasz syn choruje i potrzebuje leków. Lokal kategorii C7 jest dostępny. Czynsz 30, ogrzewanie 10. Dziwny człowiek znowu przyniósł pieniądze. Oznacz pole, żeby je spalić. Dostępne nowe ulepszenia? Skrót księgi zasad.
No i dobra.
A walcie się zakony jedne.
No i dobra, i na tym odcinku będziemy kończyć. Jak wam się podobało, zapraszamy do dania łapki w górę.
Dokładnie.
Dziękuję wam bardzo. Mamy nadzieję, że myszy nie było dzisiaj słychać, bo oddawały u siebie w domku.
Niestety.
No i co, do następnego. Cześć wam.
Na razie, pa.